Co wygra w wyścigu między amerykańską V osiem a europejskim sześciocylindrowcem? Przekonamy się, bo będę się nimi ścigał. Tym Mustangiem G T
Mustang G T against M two
z B M W M dwa na ćwierć mili. Jestem Matt Watson, a to jest carwow. M dwa ma trzylitrową szóstkę z podwójnym turbo. czterysta osiemdziesiąt koni, sześćset niutonometrów. Moc trafia na tylne koła. Ośmiobiegowa automatyczna skrzynia. tysiąc osiemset pięć kilo. M dwa kosztuje od sześćdziesięciu trzech tysięcy funtów. Ford Mustang ma pięciolitrowy wolnossący silnik V osiem. Normalnie w Wielkiej Brytanii generuje czterysta pięćdziesiąt trzy konie i pięćset czterdzieści niutonometrów, ale ten amerykański samochód ma czterysta osiemdziesiąt sześć koni i pięćset sześćdziesiąt siedem niutonometrów. Napęd na tył. Samochód waży jedną i siedem dziesiątych tony. W Stanach Zjednoczonych za Mustanga trzeba zapłacić około czterdziestu pięciu tysięcy dolarów. Ale tutaj kosztuje pięćdziesiąt sześć tysięcy funtów. Więc w zasadzie mamy podobną moc. Automatyczne skrzynie biegów, ważymy podobnie. Jak myślisz, co się stanie? To znaczy są pewne różnice w skrzyniach biegów, ale pomińmy to. Wszyscy mówią, że to maszyna do jazdy w linii prostej. I mam zamiar tak jechać, więc nie wiem, jaką znajdę sobie wymówkę. Brzmisz jak człowiek, który nie lubi amerykańskich aut.
Muscle cars.
Nie, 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 mylisz się. Moim wymarzonym samochodem jest amerykański samochód.
It's a fake car, but it's Eleanor from Gone in sixty Seconds.
To moje marzenie. Jestem wielkim fanem. I myślę, że brzmieniem już wygrałem.
Already won, I think.
Widzisz sam, ten samochód został nam pożyczony przez faceta o imieniu Dylan. Jest w siłach powietrznych U S A, sprowadził go ze Stanów.
From the States, so he can drive it around, 'cause he doesn't
Jeździ nim wszędzie, ale nie chce jeździć żadnym z naszych brytyjskich samochodów.
Because the Mustang
Bo Mustangi, które można dostać w U K, nie brzmią jak te, które można dostać w U S A, bo one są stłumione przez przepisy nasze. Możesz podkręcić silnik? Dźwięk wolności. Teraz mój europejski silnik.
Oh gosh, no I'm not, I'm in drive.
Tryb drive.
<laughs> I'm gonna rev up my European car. You ready?
Dużo hałasu w kabinie, ale to z głośników. To, co chcę, żebyś zrobił teraz, to podkręć twój samochód w czasie, gdy ja będę robił to ze swoim. Jestem pewien, że mnie zagłuszysz. Łatwa wygrana dla ciebie. Wyścig może jednak nie być taki łatwy, bo mam procedurę startu. I co dziwne, wiem, że manualny Mustang ma, a automatyczny nie. Wiem, dziwne. Nie rozumiem. Tak jakby ktoś się pomylił w opisie produktu.
Wait, is this plane going to land on us?
Co jest, będą tu lądować?
No, they use the um, white line as a, a fake landing idea.
Nie, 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 nie zamierzają tego robić. No dobra.
Okay, it's not landing on us. That's good. So we go on this race then?
No dobra, no to kontynuujemy wyścig.
Could we just check with the owner? Is this a fly-off handbrake in this car?
Czy tutaj jest hamulec ręczny? I czy na pewno jest wyłączony?
Um, and just make sure it's definitely off.
My experience of that Mustang is it's not a fly-off handbrake, it's a normal handbrake.
Z mojego doświadczenia jest tak, że masz tu normalny hamulec ręczny. No dobra, ale nie działa jak normalny hamulec ręczny.
It's not working like a normal handbrake, it's working like a fly-off handbrake.
A, no dobre, no to moje doświadczenie mówi, że nie ma tu normalnego hamulca ręcznego.
My experience of that car is that it's a fly-off handbrake.
<laughs> More professional journalism from Matthew.
Okej, profesjonalny dziennikarz.
I just killed him alive.
Mam go na starcie.
Is he even racing?
Idzie? On stoi w miejscu.
Has he stopped?
Co się stało?
What happened?
<laughs> Nothing.
Nic, wygrałeś.
<laughs> You won.
But we've got the same
Mamy taką samą moc.
So when you leave traction in halfway house, it just kind of holds and short shifts and does all kinds of funny things.
Kiedy zostawisz trakcję w połowie drogi, to trzyma, zmienia biegi i robi różne dziwne rzeczy.
If you do it in manual and leave it in halfway house with traction halfway on, it does a weird, it like holds its revs.
Jeżeli robisz to w trybie ręcznym, robi dziwne rzeczy.
It's just got a very light, loose rear.
Nie wiem, jakoś dziwnie to jeździ.
You were so slow that I think I jumped.
Byłeś tak wolny, że chyba spaliłem.
I'm gonna try it in D and see if that can do it anything better.
Spróbuję na D i zobaczę, czy da się to zrobić lepiej. Jeżeli nie da się lepiej, chcę zniżki na twojej fakturze.
If you can't do any better, I want a discount on your invoice.
Musisz mi najpierw zapłacić.
You need to pay me first before you can be asking for discounts, Matthew.
Najpierw musisz zapłacić.
Have we got any other slower cars?
Mamy jakieś inne, wolniejsze samochody?
This is just a whitewash.
Ten jest słaby.
What about that other B M W, that one there that's like a four by four, what's that?
Może to B M W? cztery na cztery. To mój prywatny samochód.
What is your personal car, Sam?
To twój samochód?
Yes, it is, Matthew.
Tak. To X trzy M czterdzieści i?
Is it an X three M forty i?
You are literally the worst journalist.
Jesteś najgorszym dziennikarzem, jakiego spotkałem w życiu.
How could that possibly?
Nie mogłeś się bardziej pomylić.
You couldn't have got that more wrong.
Oh, it's an X five, isn't it?
Ach, to X pięć, prawda?
Yes.
At least I didn't say it was a Mercedes.
Przynajmniej nie powiedziałem, że to Merc. Byłoby gorzej.
It's been worse. If you do poorly again, I want to beat you with your own car.
Jeżeli jeszcze raz coś zrobisz źle, pobiję cię twoim własnym autem.
What, you want to get in my car?
Nie ma opcji.
But let, let's just do one more of these first.
No dobra, jeden wyścig jeszcze.
Oh, I had a worse start that anyway, it doesn't matter.
Gorszy start, ale to nie ma znaczenia.
Wow.
My God.
Twój start był całkiem w porządku na początku.
Your initial launch and timing was all fine. So they're pretty much the same horsepower.
Mają prawie taką samą moc.
Yeah, this is, it's even like, so I've got the traction about, like I said, halfway on, almost fully on, and it's just floating.
Tak, ale mam tutaj problemy z kontrolą trakcji. Nie wiem, o co chodzi. Tak jakby cały czas działała.
<laughs>
So we just do a rolling race just for a laugh.
Dobra, po prostu zróbmy start lotny.
You're gonna get
Dla śmiechu. Ale dostaniesz w dupę.
I don't know, once this was going, it was quite fast. It's just the initial bit.
Nie wiem, jak już ruszył, to było szybko. Tylko ten początek.
Now we're gonna race Sam's own personal car against the Mustang a little later in this video.
Będziemy ścigać się osobistym samochodem Sama.
First though, we're gonna do a roll into a quarter mile race.
Nieco później. Ale najpierw zróbmy start lotny na ćwierć mili.
So we're gonna roll in about ten miles an hour.
Zaczniemy od jakichś piętnastu kilometrów na godzinę.
Laura will start us, and then we will race to the quarter mile.
Zaczniemy, a potem będziemy ścigać się na ćwierć mili.
See if the Mustang can do better.
Zobaczymy, czy Mustang poradzi sobie lepiej.
Down. Or maybe it will struggle just as much.
A może będzie podobnie źle.
Oh, this turbo lag.
Ta turbo dziura.
Oh, turbo lag was real there.
Turbo dziura była ogromna.
Floored it, nothing happened.
Ale już jej nie ma.
He took off, and uh, here we go. Turbo torque now.
No i mamy moment turbo.
So to be fair on this, maybe it's a bit of driver error, but the gearbox, when you have it in manual, <clears throat> it's weird.
Szczerze, to może mój błąd, ale skrzynia biegów, gdy mam ją w trybie ręcznym, jest dziwna.
Like you pull and nothing happens, and then it holds, and then it changes, and it's a bit strange.
Pociągam i nic się nie dzieje, a potem trzyma, potem zmienia, nie wiem, dziwne.
By strange, do you mean?
Masz na myśli...
No, I love these cars, definitely not.
Nie, kocham te samochody.
I don't know. It doesn't shift up itself, you know, like in anything else we do.
Nie wiem, to nie zmienia biegu, nie mam pojęcia, o co chodzi, irytujące.
It's annoying. Let me, on the way back, let me try and figure it out, and I want one more go at that.
Muszę to rozgryźć.
That's it. That's what you want. Look at that.
Tego chcesz.
All right, I figured it out.
Dobra, mam to, rozgryzłem to.
I got it, I got it, I got it.
Okay, right. Don't worry, Americans, right?
Nie martwcie się, Amerykanie, sam sobie poradzi.
Don't worry. Sam's got it.
I tym razem może mieć szansę, bo pojechał naprawdę dobrze.
And give him a shout this time because he took off really well. It's just his gear changes were so dead.
Tylko jego zmiany biegów były kiepskie wcześniej.
This went sideways a bit.
Poszło w bok.
Oh, it's closer.
Jest bliżej.
That's better. You've got the hang of it now.
Lepiej.
Woohoo!
Oh, that is good.
Jest dobrze.
Oh, yes.
Jest blisko.
Yes, that's much better, isn't it?
O wiele lepiej, co?
That is close.
To jak gra wideo.
Yeah, but it's, a, it's like playing a video game.
Za każdym razem musisz trafić dobrze.
You have to get it right every <laughs> time.
Do you know what? I take it all back, actually.
Cofam to wszystko. Kiedy używasz go prawidłowo i wiesz, co z nim zrobić, jest ok.
When you're using it properly and you know what to do with it, sounds good, goes really well.
Idzie naprawdę dobrze. Co było nie tak wcześniej?
What was going wrong before?
Well, it redlines at seven and a half, right?
Czerwona linia jest na siedem i pół tysiąca.
Yeah.
Ale musisz zmienić bieg zaraz po siódemce, bo przeskakuje, gdy zmieniasz bieg na wyższy.
But you have to change just after seven because it jumps when you change gear for the car.
A jak wjedzie na czerwoną linię, to po tobie.
Okay. But if it, if it hits the limiter, it stays there for
You're dead.
Zostaje tam na wieki.
ages.
Oh, okay.
But you can't, if you shift before seven, you'll be slow.
Jeżeli zmienisz bieg przed siódemką, będziesz wolny.
Yes.
Więc to jak gra.
So it's, it's like a game. <laughs>
Musisz trafić.
So you did it wrong before?
Robiłeś to źle wcześniej?
Definitely.
Zdecydowanie.
Okay.
Czy kiedykolwiek grałeś w tę grę w golfa na P C?
Did you ever play that golf game on P C where you click the mouse twice and it goes up and around and you click it again to make, to make you hit the ball straight?
Klikasz myszką dwa razy. Potem jeszcze raz, żeby uderzyć piłkę prosto.
No.
Nie.
Okay, that's what that's like.
Ale właśnie tak jest.
Good.
W ogóle nie
There's a line and I...
And it's like a thing I don't know.
obserwowałem drogi.
Yeah.
Patrzyłem na linię i starałem się w nią trafić.
I wasn't watching the, the road at all. I was watching the little line and I was trying to hit the paddle on the <laughs> line.
Okay. Let's try second gear roll on thirty miles an hour, okay?
Spróbujmy na drugim biegu. Z pięćdziesiąt na godzinę.
It's gonna be close, this.
Będzie blisko.
It's gonna be close. I take it all back.
Cofam co było. Teraz mi się podoba.
I'm liking that now. And I, oh, that's what the Americans do with the European cars, is that their engines like they're trying to do smaller with loads of power, and they're super complex, and especially when they use vehicles, they go wrong all the time.
To jest właśnie Ameryka. My próbujemy robić mniejsze samochody z dużą mocą i są bardzo skomplikowane. I one cały czas się psują.
That five litre is just gonna work and work and work and work and work.
A to po prostu będzie działać. Działać i działać i działać i działać.
And if something does go wrong, it's not gonna be as complex or as problematic to fix as something like this.
A jeżeli coś pójdzie nie tak, to nie będzie tak skomplikowane, jak tutaj w B M W.
Let's do it then.
No to do dzieła.
Roll on this little parking lot on thirty.
pięćdziesiąt na godzinę na pół mili.
Get on me, mate. Three, two, one, go.
Come on.
Oh, hello. What's gonna happen now?
Co teraz będzie?
And now it's gapping.
Odjeżdżam.
Just starting to pull.
Oh.
Oh, wow.
No, chyba zepsuł zmianę biegów.
That's like you misshifted, that is. So that was really close.
Było naprawdę blisko.
It was.
Przegapiłeś zmianę?
Uh, did you misshift? 'Cause you just went...
No, so I was in like, I don't know, gear thirteen or fourteen.
Nie, po prostu się zblokował.
Yeah.
And it just hit a brick wall for a while. And
Yeah, I noticed you just went...
yeah, it, hit, it stopped at five and then came back again.
Nagle się zblokował totalnie.
Either way, it lost quite comprehensively.
No, w każdym razie przegrał.
Let's see what happens with third gear roll on at fifty.
Zobaczmy, co się stanie z trzecim biegiem od dziewięćdziesięciu na godzinę.
Okay.
Sprawdźmy, czy masz ten sam problem.
See if you have the same problem. Three, two, one, go.
Oh,
I got it wrong.
Teraz jest bliżej.
This is closer.
come on.
Oh, I got it wrong.
Oh, I did it again.
Znowu to samo.
It did that thing again.
Znowu to się stało.
It says speed limit on the dash.
Na desce rozdzielczej jest napisane ograniczenie prędkości.
There's nothing written down for the speed limit, but it, that's...
Nie wiem, o co chodzi.
And now I remember it, at a hundred and twenty-one, it hesitates.
Na stu dwudziestu jeden milach.
Yeah, I ju-, you just see it go, eh, eh.
Yeah, at a hundred and twenty-one it goes, are you sure?
I tak się dzieje przy stu dwudziestu jeden milach.
Okay. And then keeps going.
Zwalnia i rusza znowu.
<laughs> Uh, it's close. I mean, until that dodginess happens, it's close, isn't it?
Dopóki nie zdarzy się ten stop, jest blisko, co? Ale brzmi dobrze,
Sounds good though, doesn't it?
That sounds so good.
co? Brzmi dobrze.
I still prefer this though.
Ale wciąż wolę to.
I'd have this.
Wolałbym to.
You have this over that?
A ty?
Yeah, I would, yeah. The gear shift is annoying.
Wolałbym B M K.
It's too, it takes too much <laughs> concentration.
Zmiana biegów jest tu irytująca, wymaga zbyt wiele koncentracji.
Yeah.
Z manualem
I think with a manual.
That would be awesome.
byłoby super.
That
Yeah, I think I'd have that.
Ja
would be really cool.
I'd like that with a manual.
wolałbym manuala, zdecydowanie.
Yeah, this with a manual I'd have,
Zróbmy jeszcze jedną rzecz.
Yeah.
definitely.
Right. Let's do one more thing.
Test hamowania od stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę, kiedy wjedziemy na linię.
Now we're gonna have a brake test from one hundred miles an hour when we hit the line.
Pełne zatrzymanie awaryjne.
Full emergency stop. If you'd rather watch another drag race with some muscle cars, click on the pop-out banner or scan the Q R code on screen now using your mobile phone.
Jeżeli wolisz obejrzeć inny wyścig z kilkoma muscle carami, kliknij w wyskakujące okno albo skorzystaj z kodu Q R. Jeżeli oglądasz na Smart T V oczywiście.
If you're watching on Smart T V, of course. Otherwise, you're gonna find it hard to do that. If not, stay here for the brake test. I'm gonna put this down, out of the way.
Zostań też tutaj na test hamulców, jeżeli chcesz.
Here we go. Oh no, this is skating!
Come on! Yes!
Oh no, I pulled the muscle in my back doing that.
Jak jazda na łyżwach, naciągnąłem sobie coś w plecach.
I felt the front wheels like hit some like moss, and it just felt like a slide, and that was it.
Czułem, jakbym uderzał nosem.
I won! <laughs>
Wygrałem.
Yeah, I borrowed your book of excuses there, didn't I?
Mam twoją książkę wymówek, co?
What page is the moss excuses on?
Na której stronie jest najwięcej wymówek dotyczących hamowania?
That's fifty-six. Any kind of shrubbery, um, stickiness is fifty-six onwards.
pięćdziesiątej szóstej. Tam jest o zachoczeniu w mech i przez to hamujesz wolniej.
<laughs> That's it, it's covered in chapters,
Jest omówione w rozdziale szóstym. Krzewy i inne liście.
shrubbery and other foliage.
Matt, I have to cut off, cut you off there one second, sorry.
Matt, muszę ci przerwać.
My watch thinks I've been in a crash.
Mój zegarek myśli, że miałem wypadek.
That's how well the Mustang brakes.
Mustang tak dobrze hamuje.
<laughs> It makes your smartwatch think you had a nasty accident.
To sprawia, że smartwatch myśli, że miałeś paskudny wypadek.
I just had to cancel nine nine nine.
Musiałem odwołać dzwonienie na sto dwanaście.
Now, I promised you I'd race Sam's car.
Obiecałem ci, że będę się ścigał samochodem sama. Oto on.
Here it is, B M W X five M fifty D.
X pięć M pięćdziesiąt D.
So, Sam, can you just quickly give me the stats of your car?
Możesz szybko podać statystyki?
That's a twenty seventeen X five M fifty D.
X pięć M pięćdziesiąt D dwa tysiące siedemnasty, jakieś trzysta osiemdziesiąt koni i chyba siedemset czterdzieści newtonometrów.
I believe it's like three hundred eighty something horsepower and then I think eight hundred and something newton meters of Newton torque.
Nope.
To wszystko, co wiem. Myślę, że jest dość szybki.
So yeah, that's all I know.
Zaraz się przekonamy, czy szybszy od
I think it's quite quick.
Okay, you're gonna find out if it's quicker than the Mustang, but first I wanna just do a little bit of a rummage about, see what we've got in here.
Mustanga. Ale najpierw chcę poszperać i zobaczyć, co my tu mamy.
We've got some coins at the ready.
Monety.
Sam has really bad, bad breath, so you know, he needs to carry those at all times.
Sam ma nieświeży oddech, więc musi to mieć przy sobie.
A Huel, that's why you've got bad breath.
Huel, dlatego ma nieświeży oddech.
You got a cough, mate. Got a bit of a chesty cough. Oh, I love these.
Zobacz, uwielbiam to.
What are you doing?
Co ty tam robisz?
Genuinely don't know what you're chewing on.
Co ty robisz?
I do keep dog toys in there, though.
Mam tam psie zabawki.
Air freshener. Hide his bad breath in here.
Odświeżacz powietrza, żeby ukryć jego nieświeży oddech?
Got some Viagra.
Viagra? Chyba wiem, gdzie sobie to wsadza.
You've opened my lollipop, haven't you?
Otworzyłeś mojego lizaka.
I can see now.
Teraz to widzę. Masz odświeżacz powietrza Batmana.
Absolutely. I got that for being good in my last air
And you got a Batman air freshener. I think Some of these receipts, he's gonna actually um, charge us for carwow, so I'll just get rid of those.
O, paragony carwow. Obciążył nas nimi.
Kid makes me do that.
Pozbędę się ich. Co on robi?
I'm gonna throw those away.
Wyrzucę to. Dotykasz tego, ja jestem przeziębiony. Hehe. Karma wraca.
Joke's on you, Cat, because I started that lollipop earlier on.
Ja zacząłem tego lizaka wcześniej.
Anyway, I'm gonna throw these away and we'll save some cash.
Wyrzucę to i zaoszczędzimy trochę kasy.
Okay, let's do a sound check. I'm just gonna rev it your diesel.
No dobra, próba brzmienia. Nie brzmi to najlepiej.
It doesn't sound great, does it? So we get on with the drag race then.
Do roboty.
Come on, diesel!
Dawaj, diesel.
Oh my God.
O mój Boże.
<laughs>
Come on! <laughs>
Oh, it's coming now.
Już jedzie.
Oh, no. Ah. Your car's slow.
Twój samochód jest wolny.
No, it's not.
Ruszył dobrze.
Got off the line well though, didn't it?
<laughs> It did.
Pyszny lizak.
I earned that.
Zasłużyłem na niego, siedziałem cicho u dentysty.
I sat quietly in my seat.
<laughs> Anyway, yeah, it got off the line, but then it runs out of puff
Dobry start, ale potem zabrakło mu mocy na najwyższym biegu.
Yeah.
To trochę jak z tobą.
at the top end, a bit like yourself.
Yeah, I agree.
Zgadzam się. Więc co dokładnie się stało?
So then what exactly happened?
B M W wygrało.
Well, the B M W won.
Ćwierć mili w jedenaście i dziewięć sekundy.
It completed the standard quarter mile in eleven point nine seconds.
Fordowi zajęło to trzynaście i sześć.
The Ford took thirteen point six seconds. However, when the X five was substituted in, the Mustang won, this time completing the standard quarter mile in thirteen point five seconds.
Jednak gdy X pięć się tutaj pojawiło, Mustang wygrał. Tym razem pokonał ćwierć mili w trzynaście i pół. B M W zrobiło to w czternaście i trzy.
The B M W took fourteen point three seconds.
Tak czy inaczej, posłuchajcie.
Anyway, listen, hope you all enjoyed the video.
Mam nadzieję, że film wam się podobał.
If you did, give it a like.
Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę.
If you want to watch another video, click on the window.
Jeżeli chcecie zobaczyć inne filmy, kliknijcie w te okienka.
Compare all these cars, our times to everything else we've ever drag raced.
Jeżeli chcecie porównać czasy tych samochodów ze wszystkimi innymi, którymi kiedykolwiek się ścigaliśmy, po prostu wejdźcie w carwow.
Click on the Carwow logo, check out the Carwow Drag Race leaderboard. And a huge thanks to their cars to Drag Race.
Sprawdźcie naszą tabelę.
But not so.
Dzięki i widzimy się następnym razem.
No.
Do zo!
Thanks for the lolly though.